Siemanero, witam was w nowej serii, albo bardziej kontynuacji serii z Dying Light w D L C The Following. Mam nadzieję, że wam się ta seria spodoba. Ogłaszałem ją tak z tydzień przed zrobieniem tego filmu na moim Discordzie, więc jeżeli chcecie wiedzieć o wszystkim tak przed, przed właśnie wypuszczeniem filmu i tak dalej, polecam wam wbić na mojego Discorda, i którego znajdziecie w opisie mojego kanału i w opisie właśnie tego filmu. Może jeszcze w komentarzu. Tak więc co, ja już nie przedłużam, zaczynajmy. Kurde, nie, to dobra, to było trudny. Tak więc no, zaczynajmy.
Nie, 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 nie. Proszę, proszę, nie, nie zmuszaj mnie.
Mówiłaś, że gadał coś o magii i... Ech, udomowionych zombiakach?
Mówił coś o grupie ludzi, którzy się nie zarażają, nawet po ugryzieniu.
Ludzie w Malignie plotą różne bzdury.
Kiedy go przynieśli, trzymał tę mapę.
O, ale, ale to, to jest...
Droga poza Harran. Crane, kończy nam się antyzyna. Musimy poszukać innych możliwości. Nie możemy dłużej czekać.
Nie! Nie zbliżaj się! Idź sobie! Nic nie rozumiesz, matka!
No nieźle. Niezły start był. Nie powiem, że nie.
Dobra, to jakieś wyjście trzeba znaleźć. Ale w sumie nie mogę tutaj nigdzie wejść. Może jakieś rzeczy do zebrania będą. Hmm.
Lena, słyszysz mnie?
Crane, cholera. Ciągle przerywa.
Słuchaj, ten twój jednooki, deliryczny pacjent mówił prawdę. Jest droga poza miasto. Może to, co mówił o ludziach, którzy się nie przemieniają, to również prawda. Możesz go zapytać, gdzie mam szukać?
Zmarł dziś rano, Kyle. Zabiła go gorączka. Obawiam się, że musisz sobie radzić sam.
Lena? Lena! Ech, pieprzone góry.
Kurde, zobaczyłem teraz, że napisów nie ma. To szybkie cięcie i żeby były już napisy. Dobra, teraz powinno być wszystko git. No to... No tak czy siak, niezła ta mapa. Tu rozumiem, że mam gdzieś biec. Kurde, gdzie ja teraz mam biec? Tam? Chyba. Nie, dobra, już widzę. Dobra, to ja tutaj biegnę. Zobaczymy, jak to będzie. Hmm. To i git. Nie wiem, czy coś do zabrania, czy coś? Dobra, nie ma nic. To skaczę. Już myślałem, że o ten głaz walnę.
Dobra, wejdę tu, może coś jest. W samej górze. Mam skrzynkę. Trzy otwarcia. O! Coś jest. Jest broń i plan. Dobra, biorę tą broń, ale... Hmm. Dobra, noża nie używam. Może to są bez kitu takie średnie w tej grze. Ujk.
To miejsce wygląda na zamieszkane. Mniej więcej.
Wyobrazić sobie komuś tak w prawdziwym życiu zrobić. Podchodzisz do takiej laski i przez płot ją. Z dropkika. Którędy mam wejść? Tędy? Nie. Nie, tędy, dobra.
Czego tu?
Chcę rozmawiać z kimś, kto tu rządzi. Jestem z Harranu.
A, przemytnik. Robisz dla tego świra?
Hej, nie wiem nic o żadnym przemycie, koleś. Jestem tu, bo potrzebuję pomocy.
Pytaj o Jazira. Ale zapamiętaj jedno. Jeśli coś ukradniesz, łapska ci urąbię.
Spoko, wychilluj, gościu. Nic ci nie ukradnę, nic nie masz pewnie.
Mam nadzieję.
Gdzie jest Jazzy?
Szukasz czegoś?
Ty tu rządzisz? Potrzebuję pomocy.
Gadaj z Jazirem.
Hej.
Chwała niech będzie matce.
A? E, słuchaj, potrzebuję tylko informacji.
Ja tam nic nie wiem. Pytaj Jazira.
E, no dobra, gdzie go znajdę?
W środku, w stodole.
Dzięki.
Tam jednak.
Więcej się z nim nie zobaczysz. Słyszysz? Zakazuję ci.
Tato, proszę! Możemy o tym pogadać?
Nie i nie. Koniec dyskusji.
Tak? Dobrze.
Ezgi? Czekaj. Ezgi!
Z nią mam pogadać? Czy z nim?
E, nie chcę przeszkadzać, szukam Jazira.
Jazir to ja. Jeśli szukasz jedzenia, mamy tylko chleb.
Nie, nie, nie potrzebuję jedzenia. Słuchaj, jestem z Haranu. Przybyłem tutaj, bo słyszałem, że jesteście odporni na wirusa. Że nie przemieniacie się nawet po ugryzieniu.
Tak? A kto ci to powiedział?
Ktoś, kto już niestety nie żyje.
Trzeba go było jeszcze wypytać. Ode mnie więcej nie usłyszysz.
Kurwa mać, czemu nikt nie chce mi pomóc? Wirus szaleje, w całym mieście giną ludzie!
A jednak żyjesz, przyjacielu. Weź trochę chleba i wracaj do Haranu. Nikt cię tu nie chce.
Hm. Miły jest.
Prosiłem, zostaw nas w spokoju.
O ty. Weź nagrodę ze skrzynki. Chleb mam wziąć ze skrzynki? Dobra, idę po chleb.
Lena, tu Crane, słyszysz mnie? Cholera, co za pieprzone pustkowie.
Hej! Ta, ty, hono tu. O, podejdź bliżej, nie dziabnę cię. Bez obaw, nie jestem jak reszta tych świrów. No, was mówię, pomyleńcy.
Czyli nie jesteś jednym z nich? To czemu nie chcą cię przepędzić?
Bo mam na sprzedaż nie tylko chleb. Przy okazji mówią mi Kan.
Kyle Crane.
Hej, ty jesteś z Haranu, tak? Kojarzysz może gościa z problemem okulistycznym?
Masz na myśli gościa bez oka?
Tak, tego, swój gość, Kurt. Jak się miewa?
On... On nie żyje.
Cholera, to wielka szkoda. Ale zaskoczony to nie jestem.
Może będziesz wiedział. Kurt wspomniał o ludziach odpornych na wirusa. Wiesz coś na ten temat?
Ech, tak jak się zastanowić, to nie przypominam sobie, żeby miejscowi się zmieniali. Pojeby jedne, oni mają jakiś kult. Prowadzi ich taka swoją matką. Dawniej to była tylko taka lokalna tradycja, wiesz? Nie brali tego na poważnie. No, to teraz biorą śmiertelnie poważnie. Odkąd wybuchła zaraza. Bazgrolą symbole, gdzie popadnie. Odprawiają jakieś rytuały. Chyba nawet się do niej modlą.
No ale co z tą odpornością? Są ciągle na antyzynie, czy jak?
Słuchaj, brak mi teraz człowieka. A że jestem przedsiębiorczy, to bijmy targu. Wspólnicy, ty i ja. Kupujesz coś, koleś?
Świry.
Co dokładnie masz na myśli?
Cóż, ty chcesz nieco informacji, a że Kurt wziął i kojfnął, potrzebuje łebskiego kierowcy. Mogę pokazać ci coś, co może ci pomóc, ale najpierw musimy skombinować wóz.
Mam ci znaleźć samochód tutaj? Ciekawe, skąd ja go wezmę.
Ja poszukałbym na pobliskiej farmie, tylko wiesz, dyskretnie, działaj po cichu, dobra?
No ja już ci znajdę samochód. Czekaj tu. A mapę zobaczę. Hmm. Nie no, mała mapa. O kurde. Niezłe rzeczy się tu dzieją.
A, zapomniałbym o jednym. Jeśli nie masz broni, lepiej coś sobie skombinuj. Na farmie siedzą bandziory.
Chwila, że jak? Teraz ci się przypomniało?
No wiesz, to nie było wtedy najważniejsze. Oni są jak pchły, trzeba się ich pozbyć i tyle. Niezorganizowani, bez jaj, zero smykałki do interesu.
Ze śmieci.
Niezły początek współpracy.
Aj, no nie dramatyzuj, dasz sobie z nimi radę. Teraz wybacz, muszę się zająć klientami. Daj mi znać, jak już będziesz miał ten wóz.
Spokój w końcu. Widzę gościa. Heda może mu walnę. Z takiej odległości. Ko nie trafię pewnie. Uuu, trafiłem, co jest? Tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Prawie się zabiłem. Uda mi się teraz? O, jestem, jestem. Co tam miałeś przy sobie? Ten samochód jest. Ich może...
Kurde, nie trafiłem mu w łeb. Ile on jeszcze wytrzyma? O, teraz w łeb dostał. Nieźle. Tam stoi chyba gościu z bronią palną. O, leży. Kolejny. Tutaj kolejny jest. O. Dobra, leży, leży. No nieźle oni są, szczerze. Kurde, amunicji nie mam. Się zaraz zabiję jeszcze. Z wysokości. Leży. Kolejny. Chwila, gdzie on jest? Na górze? Nie, na dole tu. No to są jakieś lamusy. Ich bym bez broni pokonał. Z pięści bym ich pewnie położył na dwa hity. Żebym sobie to teraz przetestował, ale dobra. Nie no, w sumie dobra, testuję. Tylko jakaś mikstura dali. Dobra, chodź tu, koleś. Kurde, jednak nie. Uuu, moją broń. Nieźle. Chyba nie był za dobry pomysł, żeby, żeby się pokazywać właśnie. Bo strzelają do mnie. Widzę gości. Leży jeden. Po czterech ma broń. O, tam ich widzę. Innych. Kurde. Dobra, kolejny leży. Leży. Leży.
Jeszcze jeden jest.
Wsadź to w dupę!
Nie wierzę. <laughs> Jak ja jestem głupi. Co ja robię? Trafić nawet nie mogę w głupią beczkę. Chociaż i tak bym się pewnie zabił prędzej niż, niż, niż trafił w tą beczkę. Z tą amunicją jeszcze, no nie. Problem jest.
Wsadź to w dupę!
Chcę to w dupę wsać. Dobra, amunicji szukam z nich. Widzę, że kilku ich tu pozdychało. Tutaj gdzieś jeszcze chyba był jakiś jeden. Chyba, że nie. I dobra, jest git. Jak na razie. Przeszukam to miejsce od razu. Że coś przydatnego jest. Nie no, widzę, że tutaj nic za bardzo nie ma takiego dobrego. Kilów z Fortnite'a.
Dobra, Khan, mam brykę. Khan, jesteś tam? Khan!
Czemu on się nie odzywa?
Szukasz Kana? Nie ma go tu. Chyba w końcu przekonali go, by sobie poszedł.
Wyprosili go, co? Pewnie patrząc przez muszkę. I kim są oni?
Oni w końcu zrobili to, co mój ojciec powinien zrobić już dawno. No i popatrz, nagle zrobiło się tu naprawdę miło i spokojnie, prawda?
Nie odpowiedziałaś na pytanie.
Oczywiście. Jesteś tu z tego samego powodu, co on. Bandyci też nam nie chcą dać przez to spokoju. A my niby mamy ci zaufać?
Musi być jakiś sposób, żeby cię przekonać.
Mnie nie musisz przekonywać. Mam to gdzieś. Pokaż innym, że jesteś tu po to, by coś dać, a nie tylko brać. A tak przy okazji, mam na imię Ezgi.
Kyle Crane, Ezgi. Możesz mi dać jakąś wskazówkę, czego wam potrzeba?
Chyba mogę ci trochę pomóc. Tylko pamiętaj, że będziesz mi winny przysługę.
Siebie.
Wody gruntowe zostały jakiś czas temu skażone. Chyba rozumiesz, co by się działo, gdybyś je jakoś oczyścił.
Mam nadzieję, że to w ogóle możliwe.
Owszem, możliwe. Ale trzeba iść na teren bandytów. Poszło tam już kilku ochotników. Cóż, żaden nie wrócił. Więc raczej ci nie radzę. Chyba że ci życie niemiłe. Jeśli tak, idź wzdłuż rurociągu.
Mm.
Dzięki za radę, Ezgi, ale kiedy mówiłaś, że przekonali Kana, żeby sobie poszedł, nie miałaś na myśli tutejszych, prawda?
Nie. Ci tak naprawdę nigdy nic nie robią. Nie mogli się pozbyć Kana od wielu miesięcy. Dlaczego mieliby to zrobić teraz?
Nadal unikasz odpowiedzi.
Wciąż nie wiem, czy zasługujesz na odpowiedź.
No tak, ale wygnanie kogoś tylko dlatego, że był nieuprzejmy, to chyba lekka przesada, nie?
Możliwe. Ale tylko cienki mur dzieli nas od bandytów, zombie i cholera wie czego jeszcze. Wystarczyłby jeden facet z niewyparzoną gębą, żeby to rozwalić.
I nie masz z tym problemu. Jeśli nie znajdzie schronienia, umrze.
O, daj spokój. Jesteś z miasta, znasz takich jak Khan, prawda? Oni zawsze znajdą sposób, żeby przetrwać. Khan dobiłby targu nawet z trupem, aby uniknąć kłopotów.
Dobra, gadam z nią jeszcze.
Nie ma sensu pytać, o co się pokłóciłaś z ojcem, prawda?
Nie. Nie ma.
Tylko ty tu ze mną w ogóle rozmawiasz.
Cóż, rozumiem ich podejście, ale nie muszę pochwalać ich metod, prawda?
Więc wolelibyście, żebym sobie poszedł.
No wiesz. Nie. Słuchaj, wszyscy tu przywykli do tego, że ktoś się nimi zajmuje. Wszystko dzięki matce i jej sługom.
Jej sługom?
Po prostu pomóż ludziom, dobra? Zrób coś efektownego, a wkrótce sam zobaczysz, jak to jest.
Kurde, nie mogę już z nią gadać. Pojedź do stacji pomp, gdzie ona jest. Dobra, to ja to chyba zrobię dopiero w następnym odcinku, tak więc co? Wbijajcie na mojego Discorda, na mój drugi kanał i na Twitcha. Do wszystkiego macie linki w, w bio mojego kanału i w opisie. Tak więc co, ja już nie przedłużam. Kończę. Trzymajcie się, do następnego.